Ej, my z tamtej strony! My z tamtej, dawaj z tamtej! Dawaj o tu! Siema!
No jak?
Nie przepuszczamy!
Chociaż po flaszce.
Cześć!
Ze dwie!
Nie przepuszczamy!
Na jednego! Nie, nie panowie.
Będziemy się targować, nie będzie łatwo.
Opon szkoda.
Oponę poświęcił swoją.
Paliwa też trochę wypalił, nie?
Najlepszego. No, dokładnie.
Dobra, po flaszce na głowę więcej nie dam, panowie.
Nie, to nie przepuszczamy, nie ma takiej opcji. Nie, po jedna to nie, to gaś. Gaś sprzęty, amper.
Nie? Pół litra za mało. Mówiąc nie. Flacha na głowę.
Panowie!
Chociaż po litrze.
Po butelce na łeb.
Nie, nie, to nie przepuszczamy. Gaś sprzęta, nie przepuszczamy.
Po butelce na łebka i traktorzysta dostaje dwie, bo najwięcej mu pali.
Ale się zagrzał.
To zgaś lepiej.
A ja żem zużył oponę.
Nie, to tak to nie. To stoimy.
Kurwa, asfalt wylewa.
To tak ci płyn wywaliła?
No.
Kurwa.
To.
Nie. To nie przepuścim, nie, po dwie minimum.
Powiem szczerze, myślałem, że się nie wyrobicie.
No kurwa, tylko zdążyliśmy.
No jak?
No.
Ty, ja na styk tu przyjechałem, tylko wcofnąłem i już jadą.
No ja kurwa.
Kurwa, ale żeś mnie gumą.
Ty, ej, ale widziałeś kurwa, Piotr, widziałeś ile ich kurwa stoi tam na bliskach?
Nagrałeś to? O kurwa.
Cały azbut.
Widziałem, zaraz podjedziemy, nagramy.
Ale ty, podnośnik kurwa zajął.
Ty coś ty mnie tak gumą opierdzielił.
No to po jak będzie, po ile, kurna, panie.
No panowie, zbiornik.
Trzymaj. Zbiornik, jeden, drugi zbiornik.
Zbiornik to 7 się mieści, ale do jednej.
Nie no, jeszcze po jednej.
No, nie przepuścimy.
Bo nie puszczamy.
Do ciągnika się
To jest.
Ernest, ty mnie tyle trenowałeś.
160 mieści.
My tak dobrze ze sobą żyliśmy.
No, I, słuchaj, dobra, przyniosę ci butelkę, ale nie wódki.
No. Nie, to nie.
Nie, to nie.
To nie.
Jeszcze po jednej dla każdego.
To nie przepuścimy.
Połówka na dwóch.
Macie po jednej na każdego i dorzucimy jeszcze po połówce.
Do końca. Albo po małpeczce dorzucam.
Nie, ma być po dwie, my się trzymamy do końca.
Dorzucam małpeczkę.
Małpeczkę, po małpeczkę.
Nie.
Nie.
Nie, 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 nie.
My się trzymamy do końca, to raz na całe życie, to nie.
Panowie, jedna na dwóch.
Nie.
Zgona chcecie zaliczyć.
Jakiego samy
Panie, no.
Zgona.
Ale po pijaku nie wolno prowadzić, panowie.
No, a my nie prowadzimy, my
Kto będzie
Ale to my teraz nie będziemy
stoimy.
prowadził?
pili.
Dobra, daj.
Po flaszce jeszcze.
Nie.
Masz jedną, dorzucamy zaraz po flaszce.
Dzięki.
No, po dwie to puścimy, po jednej to nie ma opcji.
To co, jeszcze jakaś czekoladę?
No.
To by się przydało.
Czekaj.
Kurwa, ale płyn to dobrze wyjebało, ja pierdolę.
No to zagotowałeś. Czekaj.
Jak chcesz, to ja ci do Fenda zapakuję.
Dzięki.
Ty, to masz do Fenda.
No to dawaj, tylko przyjedziesz po nie.
Ja jeszcze na kole polatam. Trzymaj.
No dwie to już możemy, dwie to możemy coś rozmawiać, ale...
Kolega nie został.
Dziękuję. No dobra. Przekonałeś nas.
Za dużo jedną rzecz.
Jeszcze ja. Ja trzymam jego.
No to dla mnie, dla mnie, dla mnie.
On ma moją ma.
O, ja mam jego.
Masz plecak.
Pusto. Dobra.
Twarde
Panowie, żeby to było uwiecznione.
zawodniki jesteście, panowie.
Kurna, ale mnie całego gumą opierdzielił.
Dzięki panowie.
Miłej zabawy
Dzięki, panowie.
Dzięki wielkie.
i szczęśliwego na nowej drodze życia. Trzymaj się.
Uważajcie tam. Uważajcie na drogę.
Józiu! Zaraz się pogadamy. Ale to tyle, to tam chuj. Okej.